Ja się już rozgrzałem, jest ciepło. Się nawilżałem na trzy warstwy, zwykle mam tylko jedną, to... Ciekawe, czy ktoś jeszcze przyjdzie.
Moje warstwy się rozwarstwiają. Andrzeju!
Dzisiaj od samego rana zdecydowanie na sportowo spotykamy się tutaj z ekipą ze Stowarzyszenia Luxtorpeda z Czerwionki. Jeżeli ktoś ma ochotę dołączyć, to ma jeszcze z 2 minutki, ponieważ z tego co widzę, to ekipa już troszeczkę na dalekim, zaawansowanym stadium rozgrzewki. Dzisiaj zdecydowanie na sportowo cały dzień, także będziemy spotykać się z kilku miejsc. Zapraszamy bardzo serdecznie do naszych transmisji live. A z tego co wiemy, to towarzystwo leci tutaj ponad 7 km, także dosyć kawałek drogi, można do nich dołączyć. Będą między ulicami Swobody, Wolności i kilkoma jeszcze innymi duktami leśnymi. Także serdecznie zapraszamy.
Latka. Marznięte.
Czuchowian nie widać, w każdym bądź razie chyba jesteście dzisiaj sami jednak.
My jesteśmy.
Ale z tego co wiem, to nie jest wasze pierwsze spotkanie tutaj po okolicznych miejscowościach, także w zeszłym tygodniu chyba Stanowice, tak? Czy 2 tygodnie temu?
2 tygodnie temu
2 tygodnie temu.
Stanowice. Także ja mam nadzieję, że my się tutaj znowu spotkamy i to będzie jakiś tam cykliczny temat, gdzie się będziecie spotykać w którychś miejscach.
Wstępnie planujemy co najmniej raz w miesiącu.
Raz w miesiącu gdzieś.
Najmniej.
Aha, w danej dzielnicy, żeby spotykać się.
Tej dzielnicy, tak.
Bardzo dobry pomysł. Bardzo chętnie o tym będziemy pisać.
Następne najprawdopodobniej błąd.
Prawdopodobnie 28 luty następny będzie, ale podamy jeszcze gdzie.
Jasne.
O, jest 35 w sumie, to możemy lecieć.
Lecimy, szkoda, bo zmarzniemy.
5 minut jest.
Także życzymy szerokiej, białej drogi.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.